Cisza, ludzie, nagranie leci. No cześć.
Cześć, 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 siemaneczko, z tej strony MrNineCATS oraz Adi. Zaczynamy nagrywać kolejny odcinek Borderlands 2.
Cześć, witamy wszystkich i zaczynamy. Od razu gdzieś w hiperprzestrzeń.
I wchodzimy. Tak.
Gułag.
Gułag przyjaciół, kurczę, taki przyjacielski, kurczę.
To nie jest tutaj gdzieś, żeśmy się tukli z nimi?
Dobra, wchodzimy. Tak, możliwe, to oby jeszcze raz nie wyskoczyli.
No mamy zabić tego kill W3 coś tam, co nie?
Bo drugi raz tej zadymy z poprzedniego odcinka bym nie wytrzymał. Poczekajcie, ja sobie przydzielę punkciki szybciutko i ruszymy dalej.
Dobrze. Ale nie, mamy chyba tu gdzieś dalej się jeszcze teleportować, wiesz?
To będzie moment.
Tu jest teleport, że... Czekaj, dobrze? Nie, nie, nie. Gdzie my tu mamy iść?
Jeden punkcik w wieżyczkę.
Tutaj my walczyliśmy, czy nie?
Jeden punkcik w to.
Czekaj. Chyba nie tutaj żeśmy walczyli, bo ja już walczę z robotami.
Tokeny sobie przydzielę.
O kurde, moja broń rzuca jakimś czymś. O, szkoda, że się palę. Bardzo nieprzyjemny efekt, bardzo. Dobra.
Dobra, przydzieliłem sobie tokeniki, idę pomóc tam koledze.
Ja już zabiłem jakiegoś tutaj patałacha.
Skoro chciał sobie walczyć beze mnie, niech walczy. Ale wiedzcie, że też nie reanimowałbym go.
Zdrowy obstrzał tutaj już był. Okej, ciśniemy, ciśniemy.
O!
Co to lata w powietrzu?
Nie wiem, ale coś ostro do nas strzela.
Na górze jest coś, na górze jest coś.
A, taki pan robocik.
To jest ten, co naprawia ich, wiesz?
Tak.
Repair.
Tak zwany naprawiacz pospolity.
Ale ich tam od groma. Cisnę granatem. Tu jest ten naprawiający? Tutaj nie, tu jest jakiś robot zwykły. Dobra.
O, rzucili w nas granatem, odejdź.
Tak, czekaj, czekaj. Gdzie ten granat? O, jest, faktycznie. Z opóźnionym zapłonem.
Ta?
A nie żyjesz. Kurde, zniszczył mi tarczę za jednym zamachem. I 7 energii zostało. Masakra. Zaczyna się dramat.
Strzelaj im po nogach.
A czemu po nogach?
<laughs> Haha, niech się przewrócą, jak ma iść bez nóg taki robocik.
Aha, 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 faktycznie. I to działa?
Nie wiem jeszcze. Usiłuję sprawdzić. Uuu, granatem w tatę?
Dobra, rozwaliłem tego naprawiającego, wiesz?
Wow, ale mnie teraz dojedzie.
Uciekł ci gdzieś tutaj? Czekaj.
Stary, wydoił mnie jak fokę, zwiewam.
Ale nie żyje chyba, co nie?
Łoch, rozwalił się jakiś patafian.
Jak się wejdzie w to ich pole takie siłowe, to się ma przerąbane. O, sobie kupię fiolki fajne.
Tak, oni rozwalają tarczę za jednym zamachem.
Ale ja już tutaj sobie kupiłem parę fiolek i mogę iść dalej ciosać z nimi.
Ja znalazłem jakąś.
Tutaj z tyłu mam sklep przecież.
Tak, zaraz ten.
Wiesz o tym.
No wiem. O kurde, czekaj, atakuje mnie ktoś. Ten latający patafian. Uff, kurde, ale mnie dojechał.
Latający patafian, latający patafian. Czas zabijać, moi mili.
No zbieraj, że szybko to i lecimy.
Deser z naboi sobie wziąłem.
Proszę otworzyć to. Kto to jest? Przeciwnik?
No nie wiem, czerwone to było, wiesz.
Nie, to nie wiem co to jest, nie wiem co to jest.
Czerwone to jest, jak ja na to najeżdżam, ciekawe.
Ja jak najeżdżam to żółte.
Może to wybuchnie, wiesz? O, nie wiem.
Nekrofe?
Dobra, to jakiś, wiesz, może coś takiego. No patrz. To normalnie ma czerwone.
A to wybucha takie. Ale ja nie wiem co ty strzelasz, bo ja mam to na żółto. O kurde.
Zaraz go uśmiercę, skurwisyna, no. Szkoda na nich.
O kurde, jak wyskoczył, patrz jakiś ziomalin.
O, biegną, biegną, to ja zwiewam, bo ja wiem, jak się kończy potem przygoda mojej tarczy.
Dobra, dostał w łepetynę. No, przygoda tarczy się kończy bardzo szybko. No jeszcze zapraszamy do nas. O kurde, skończyły mi się naboje. No chodź sobie.
Widziałeś jaki... Aha, ja rozwaliłem tą beczkę taką z tym kwasem.
Okej, dostał, dobra. Co tutaj jeszcze jest?
Moje działko też już ich dosyć ładnie kosi.
Zrobił coś ten granat? Ale opóźniony zapłon tego granatu. Pam, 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 pam. A, on już nie żyje. Dobra. Na górze?
No tutaj za barierką, ale już nie żyje.
Okej.
Collection, collection. Dobra, wziąłem troszkę magazynków.
Kto to jest? Na czerwono nekrofęszczyka.
O, kto do mnie strzela?
Tutaj po prawej.
A, tu widzę. Dwa strzały z mojej maszynóweczki, znaczy z shotgunika i po nim. Ale kto teraz do mnie strzela?
Jest tutaj jeden koleś po lewej. Ale dostał krytykali.
Uuu.
Kurde, tam jest dwóch, wiesz?
Nadziałem się na granat.
Ale jeden już jest nieżywy. Jeden tam jest jakiś twardziel taki. Z tarczą, wiesz? Podoba mi się broń, jaką aktualnie używam. Gdzie ty jesteś, jebako?
Zabiłem go na raz? Ale jaja. Moc.
Mocy przybywaj.
Coś się dzieje? Bo nie wiem, gdzie jesteś w ogóle. O, walka.
Oj, dzieje się, dzieje.
Poczekaj, ja tutaj pozbieram trochę rzeczy. Zaraz tam pójdę. Bo tutaj są różne skrzyneczki. Uzupełnię sobie amunicję i tam idę. Otwieraj to. Nie będę dwa razy pukał.
Reload.
Dobra, idę do ciebie.
Wow, biorę.
O kurde, ich tu dużo jeszcze jest.
Oj, poraził mnie ktoś prądem.
Co to za jakiś... Na górze lata, wiesz, ten co naprawia.
Aha, na szczęście, wiesz, słabo razi.
I tutaj są.
Widzisz go? Bo ja go nie widzę.
Czekaj, powalczę z jakimś.
A, widzę.
Całkiem sporo przeciwników tutaj mamy.
Ale naprawiacze są słabe, dwa strzały i spada.
A giń! Zginął, kurde. O kurde, granatami do mnie?
Kill Bill. O, naprawiacz.
Do mnie? Dobra.
Naprawiacze spadają po dwóch strzałach. Z mojego shotguna. Cienkie wieśki z nich. Dobra, gdzie są przeciwnicy? To jest prawdziwego zdarzenia. A to co to za kurestwo? A tam są.
Kurde, zapalili mnie. Dawaj, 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 dawaj. Kurde, ale mnie tu dojechali, że tak powiem. Kolokwialnie. Zapędzili mnie w kozi róg. Ale chyba ich...
Ja.
Ale rozjebałem ich wszystkich, wiesz?
Oj, ktoś na mnie ostro pruje, bo tarcza mi ubywa srogo.
Nie zmieniaj tej pierdolonej broni, nienawidzę tej gry.
Czemu?
No zmieniła mi broń na jakąś z dupy.
Jak ci mogła zmienić?
Brałem broń, a ona podmieniła.
Wow, 1% stary, zero tarczy. Wpadłem w to pole siłowe, wiesz?
Dobra, rozjebałem go. Gówniana gra, poczekaj chwilę.
O, out of ammo, bardzo miło.
Muszę sobie podmienić broń, bo raczyła mi wstawić jakąś kurwa pistolecik jakiś.
Jak zobaczysz fiolkę, to powiedz, bo mam 1% zaledwie życia. Nikt jeszcze z nas nie miał 1%, będąc ciągle dalej w grze.
Shotgun za 128 i czekaj, tu miałem broń za 430, to mi...
On tam fruwa, ty sobie tam coś zmieniasz? Poczekaj, gdzie ten kutafon.
Tak, ja sobie tutaj, wiesz, przeprowadzam sobie tutaj inspekcję broni, że tak powiem.
A, i raz go trafiłem.
Dobra.
Okej, ale mnie zdenerwowali.
Tu nie ma żadnego sklepiku? Nie ma.
Jestem teraz na broni za to? Tak, ta druga jest czerwona, tak? Dobra, okej. Idziemy.
Poczekaj, nie takie okej, bo ja mam 1% życia.
Aha, aha. No nie, no bo wiesz, wziąłem znowu broń z szafki i podmieniło to, co nie?
Uhu, a już widzę tam szef wszystkich szefów jest.
Czekaj, zaraz spokojnie. No idę do ciebie. Gdzie jest szef?
Naprzeciwko.
W4 coś tam powinien być.
Jak to mawiają vis-a-vis.
To nie jest szef.
A nie ten. Nie mówię o nim.
Już nie mam tarczy, jeden energii.
Mówię o tym, co tam u góry siedzi.
Jeden energii.
O, fiolka, biegnę.
Jeden energii oznacza, że jestem chodzącym trupem, co nie?
Tak, ja też mam jeden energii. Ja bym się teraz nie wpakował w jego... Ha, mam energii trochę, zwiewam.
Fajnie mieć jeden energii w momencie, jak walczymy z bossem. To zawsze dobrze.
To nic.
Nastraja.
Masz rakietnicę?
Dajcie fiolkę. Wiesz co, ale chyba nie mam do niej naboi.
Ja też właśnie. Tam rakiety trzeba mieć, nie naboje, Michał.
<laughs> Szukam fiolki.
Fiolki, fiolki, wiolki, wiolki.
Może to nie jest najlepszy moment na ucieczkę z pola walki, ale czasem trzeba.
Ale się posypał.
O, jest fiolka.
Najgorzej, że ja nie mam naboików, wiesz, do mojego Magnuma.
Dobra, opłacało się. Idę.
Znaczy do mojego shotgunika.
Gdzie oni są?
Ja już do niego walę, do szefa wszystkich szefów. To jego oczko krytykale.
Dobra, zebrałem już tych fiolek. Kurde, lata ten. Ten naprawiacz, rozwaliłem naprawiacza. Dobra. Namierzam szefa. To też nie jest chyba.
Ja widzę szefa już, ja walę do niego.
Tego W4 coś tam?
Tak. WD-40, tak. Hehe.
WD-40? <laughs>
Już pierwszą tarczę mu rozwaliłem. I zaraz rozwalę mu drugą tarczę.
Ja z jakimiś drobiazgami walczę w takim razie. Ja już jestem bez tarczy. I bez energii prawie.
Ale najlepsze, że zabrakło mi amunicji już wszelakiej.
Jest, kurde, ten. Też go rozwalam, czekaj.
Już go rozwalasz, jak ja go prawie zniszczyłem.
Dwa granaty mu dałem już.
<laughs> Drobny mak. O, walcz o życie, Michał.
No, raczej ci nie pomogę.
Ale ja sobie pomogę sam, o, żyję. Druga szansa.
No, już go prawie mamy, patałacha.
Ta, bo ja go całego zniszczyłem, nie?
Ja go chyba rozwalę. Walczę o życie. Ja wiem dlaczego. Do nich nie można podejść, do tych robotów.
No wiadomo.
Dobra.
Walczę o życie.
Ja wygrałem walkę o życie.
Ja wygram walkę o życie, zabijając bossa.
No boss już nie żyje.
No i dobrze. Poczekaj, bo muszę walczyć o życie w takim razie z tym tutaj kurduplem.
Kurwa, no. Tak, do nich nie można po prostu podejść, wiesz, bo...
O, bo już przegrywasz.
Od razu.
Kurczę, nie wygram walki o życie, trudno.
To Roland z nami walczy, ja myślałem, że to ty jesteś.
Jak postawił się, przecież go ratowaliśmy.
Wiesz, ja nie szłem do siebie, bo myślałem, że to ty jesteś.
Jak Roland może z nami walczyć? Przecież Ronald to jest...
Nie, jest z nami, tylko walczy tutaj z nami już, wiesz?
Aha, no. Dobra, to spoko. To biegnę do was. Bo to tam słabiutcy w dwóch jesteście, widzę. No ale przecież tam nikt ważny już nie został.
Ja jestem przecież.
No ale ważny mówię, kurwa, ważny, czyli z przeciwników.
No nie no, jakieś ziutki.
Szefa wykończyłem.
Takie sobie cienkie ziomki tutaj są.
Z takimi to ja mogę walczyć za pomocą mojej tej armatki, tylko ją rozstawiam i spatrzę z boku.
Jeszcze mi się ammo skończyło. Ja już wiem, ja nieraz straciłem tarczę, próbując ich zabić z bliska, wiesz.
Fuckers.
A to był błąd. Ładuj żeż! Ale toporny. No nie chcę zginąć, no.
Potwory i spółka. Wow, ale mi przywalił z jakiejś rakiety, czy chuj wiesz czego.
Co tam jeszcze jest? Od kogo ja dostaję, pytam się. Kurwa, nie wiem, od kogo dostaję.
O, co tam wyszedł za prezes?
Dobra.
Granatów nie mam.
Tak?
A. Kurczę, przeładowanie w najmniej odpowiednim momencie.
Tam.
I muszę wiać. Żeby mi tarczy nie rozwalili.
Czekaj. Ja nie wiem, od czego ja się zapalam cały czas.
A, oni tam mają jakąś metodykę dziwną walki. Dobra, dupnę w niego z rakiety.
Dobra.
Rozwaliłem go rakietą.
Okej. Jest tam jeszcze ktoś w ogóle latający jest ten.
Sukin kota, tak.
Z kim się Roland tak strzela namiętnie?
Ronald w tej celi takiego twardziela udawał, a naprawdę nie jest taki kozak.
Dokładnie. A czuję, że go tam w tej celi trochę tam, wiesz, przecelowali dokładnie.
Przedcelowali. Aj, aj, napaliłem się na gadżety i dostałem w dupę, zero tarczy.
A Roland stoi sztywno i nic nie robi, ty.
Żartujesz, to jest konfident jakiś.
No.
A tam u góry jest naprawiacz. Dobra, gdzie, tam. Czemu nie?
Kurwa, znowu mi podmieniło broń. Nienawidzę tej gry.
Naprawiacz załatwiony.
Co za gówniana gra.
Ale jak ci zamienia? Mi tak nie zamienia.
No właśnie nie wiem, czy za długo trzymam E, czy coś, wiesz, nie wiem.
Możliwe, wiesz.
Że wiesz, podmianka broni szybko, co nie? O, jeszcze jest jeden.
Uhu, do przodu.
Jakiegoś shotguna mi dał. No nie najgorszy shotgun, ale...
Cześć Ronald, co tak stoisz, że się gapisz jak w ciele, nie wiem, powiem co.
Ruszaj dupsko.
A, bo ten ma naprawiacza jeden.
O! My mamy podejść do niego w sumie teraz.
Miał naprawiacza. Miał naprawiacza, bowiem nie ma go już dawno.
Dobra, zobacz sobie te skrzynki tutaj.
Co Ronald, pogadamy, nie?
Pogadaj z Rolandem. Level up. Mamy spotkać Rolanda w Chapter 8.
O, do Sanctuary go mamy zaprowadzić, co? Coś tak słyszałem.
You saved Roland. This planet's been waiting for a hero like you.
Już go spotkać mamy tam. Poczekaj, pozbieraj sobie, tu z tyłu są rzeczy, wiesz, to...
Ale coś tam powiedział leave me.
It's time to will help.
A, to może sobie pójdzie sam, wiesz, gdzie są te rzeczy?
Tutaj masz z tyłu jakieś jeszcze rzeczy, ci zostawiłem tam coś. W tej skrzynce.
Gdzie tu? Aha.
Mhm. A ja sobie tu przejrzę, co ja mam, wiesz... Co ja mam w małym tym? Bo mi się podmieniły bronie.
O, nawet jedną zostawiłeś zamkniętą.
Dwa shotguny.
O, to co to jest? Nabojki.
Dziwne, dwa shotguny zupełnie inne.
A, takim czymś nie będę strzelał.
Accuracy wiele mniej większe i fire rate.
Dobra, pędzimy.
Tak? Poczekaj, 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 spokojnie. Przecież muszę sobie bronię teraz poustawiać. Ten sobie zmienię. Tutaj miałem coś na SMG, tak?
Ronald, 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 stary rowerze.
264. Snajperki same. Pistolet. 163. Musisz chwilę poczekać, bo ja sobie tutaj za 192 mam coś.
Ronald, ty chuju. Dobra, biegnę do...
<laughs>
<laughs> Biegnę do sklepików.
No, dokładnie.
Mam nadzieję, że w dobrym kierunku zmierzam. Żebym nie napotkał przez przypadek jakiegoś, wiesz, piekła wojny.
O, ale mi noga znowu ścierpła.
O, sklepiki są, dobra.
Najpierw sok z gumi jagód na odzyskanie energii.
<laughs> Z gumi jagód, z jagody akai, co nie, czy coś tak.
<laughs> No.
<laughs> Okej, berry.
Teraz naboiki.
Wiesz co, my zakończymy ten odcinek chyba, jak żeśmy tu skończyli i tak, pozbieramy i wiesz.
Tak, tylko poczekaj, to wezmę te naboiki. Bo zacząłem moim widzom pokazywać, jak się kupuje naboiki.
Tak, a ja zaraz jeszcze zbieram tutaj, co oni tu rozrzucają, bo tu sporo rzeczy leży, wiesz?
Tak?
No, tu wiesz.
Fancików? Dobra, jestem przed tą bramą, do której mamy wchodzić, chodź.
Tak, my zaraz zakończymy, wiesz, pożegnamy się, przyjrzymy się zadaniom i dopiero sobie pójdziemy. Czekaj, idę do ciebie i będziemy kończyć.
Tak?
No już idę do ciebie.
Zakończycie zaraz? Dobra. <laughs> Chodźcie.
Zakończymy. Jeszcze skrzynki są i jeszcze są skrzynki.
Chodźcie, chodźcie. To sobie mój inwentarz zobaczę, poczekaj.
I już jestem u ciebie prawie. Tylko tutaj wszystko zbiorę. O kurde, przeciwnik, czujesz?
Wow, co to za rakietnica.
Przeciwnik się znalazł.
Żartujesz sobie ze mnie.
O, i zabiłem dziada.
Jeden? Jakiś dezerter.
Jeden, jakiś taki jest. Dobra, sam tego chciał. Idę do ciebie.
Nie mam zbytnio fajnych broni, ale to nic. To rakietnicę no.
Dobra, słuchaj, żegnaj się powoli.
Dobra, chcieliśmy się z wami serdecznie pożegnać. Był to kolejny, niestety nie pamiętam, który odcinek, bo...
Głos 19, 18.
Kurczę, żartujesz.
Daleko. No przynajmniej.
Borderlands 2 w każdym bądź razie. Był z wami Adi oraz
Nine Cats. Cześć, trzymajcie się na razie. Pa.
Siema Ema.